Yo, siemanko widzowie, dzisiaj jestem z moim kolegą i nagrywamy w szkole.
No i Cristiano Ronaldo najlepszy jest.
Uwaga, wchodzimy do takiej gry na Robloxie, gdzie nauczyłem się w nią grać, bo Nikolas mi pokazał i to jest pierwszy odcinek z Nikolasem.
I kto? No. No, Cristiano Ronaldo szaleje.
To jest odcinek z Nikolasem, jesteśmy w szkole i to jest ta gra. I idziemy do jakiejś drużyny, ja wam wszystko pokażę.
No właśnie. Cristiano Ronaldo najlepszy.
Tego. Unia. Kilka sekund zostało. Nie. Kurczę.
I kliknijcie subskrypcję i łapeczkę, to będzie jeden cukierek dla was.
Podaj, podaj, podaj. No. Oczywiście.
I pieniążek.
Uwaga, coś wam powiem.
To zasubskrybujcie ten kanał, bo mój kolega się bardzo stara.
Uwaga. Na 1000 subów, na mój pierwszy srebrny przycisk, czyli na 1000 subów, to wiecie, co zrobię?
Albo... No, zła bramka.
Wiecie, co zrobię?
Zła bramka.
Strzeliłem!
I to było samo...
Dobra!
Jak?
Strzeliłem, normalnie, bo miałem niebieskie rękawiczki. Uwaga!
No i kliknijcie sub.
Na 100 tysięcy subskrypcji na mój pierwszy srebrny przycisk.
To będziemy was kochali, widzowie.
To wiecie, co zrobię? Nie. Wiecie, co zrobię? Uwaga! Nagram pierwszą moją piosenkę.
I to się nazywa. Puszczam zielone, zielone psy.
Nie, nie. To będzie inna.
Jak?
Normalnie. Będę ją komponował przez ten czas, ale musicie 100 tysięcy subskrypcji, żebym miał pierwszy srebrny przycisk.
Kliknij.
To wtedy wam nagram piosenkę do słuchania.
No. A albo jak zostawicie nawet 10 tysięcy subów, to tysięcy subów, to jesteście najlepsi.
Nie, 100 tysięcy, 100 tysięcy. To wtedy. Tak.
I mogę teraz ja zagrać do widzów, coś tam zagadać?
Nie. Dobra. To robimy kolejną rundę.
Szkoda, że nie mogę.
Ale jeszcze będą pojawiały się odcinki z Nikolasem. Jak z nim gram razem, bo on też ma konto.
Nie pokazujemy twarzy. I nie pokazujemy twarzy.
A, twarz pokażemy na 100 tysięcy subów.
No, ale jak klikniecie łapeczkę w górę, to wtedy.
No, na 100 tysięcy subów to pokażemy. No, moją twarz już znacie, ale Nikolasa nie znacie.
No i
No właśnie, nie znacie Nikolasa twarzy.
jak 100 tysięcy subów będzie, to pokażę twarz.
To wtedy pokażę Nikolas twarz, jak będzie na moim kanale 100 tysięcy subów.
I strzeliłem brameczkę piękną, 40 goli.
I kliknijcie o subskrypcję, bo jesteście najlepsi oczywiście.
No. Jest 14, tak? To ja muszę chyba kończyć nagrywanie, dlatego że muszę powiadomić moją mamę, że chcę jeszcze troszkę, kilka minutek zostać.
Oczywiście, ale pamiętajcie widzowie, jesteście najlepsi i nigdy się nie podawajcie.
To ja chciałam wam pokazać tą grę, ale jutro...
Jak będziecie słabi w tą grę, to się nigdy nie podawajcie, bo jak ja kiedyś byłem słaby, to potem jestem lepszy teraz, to się nigdy nie poddawajcie, pamiętajcie.
No. Nigdy się nie poddawajcie, bo poddanie nie wchodzi w grę.
Bo możecie być
To ja muszę już dzwonić do mamy. Jutro będzie kolejny odcinek z tej gry.
Dzięki, papa.
Uwaga. Chwila. Uwaga.
Narka.
Uwaga. Pa. Pa, pa.
Pa.